Pierwsze piwo mi nie smakowało, dlatego pite było wino. Często dużo i tanio, do tego się czasem kości paliło. Wszystkie te fifki, jointy i butle, nieraz wiadra z muchozolem. Nieźle poryły mi beret i wtedy zacząłem olewać szkołę. Już wtedy byłem raperem, wtedy i spadek z piątek i czwórek. Pierwsza palcówka na klatce i ja zadowolony szczurek. W czasach, kiedy z komórek puszczało strzałki, się pisało esy. Po, pokryjomu z pierwszą duperą nabiłem spory rachunek. Z telefonu mamy, spory przypał mamy. Żeby nie było dramy, trochę rzeczy naginamy. Ona fotka MySpace, nie żadne Instagramy. Proszę na boju gramy, smażymy instant gramy. Ja, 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 parę sztuk, kilku kumpli. Stary, nie wiem, czy mnie znasz, mów mi urwis. Czaisz, nie zawsze mam hajs, mów mi urwis. I tak od najmłodszych lat mówią urwis. Ja, parę sztuk, kilku kumpli. Stary, nie wiem, czy mnie znasz, mów mi urwis.